Dzień dobry kochani, witam was w kolejnym vlogu. Dzisiaj jest piątek i zaraz jadę na kawaliadę, więc będzie to vlog z kawaliady. Aktualnie jestem z moim pieskiem na spacerze. I ogólnie muszę się wam wytłumaczyć, znaczy nie muszę, ale powiedzmy, że chcę. Czemu nie było filmów? Mianowicie mieliśmy ostatnio dosyć spore pasmo nieszczęść. Jakoś 2-3 tygodnie temu Tiara nam się rozchorowała. Zaczęła nam kaszleć i zaczęły jej lecieć gluty z nosa. Nie, w ogóle na początku zaczęło się tylko od kaszlu. I ten kaszel był dość mały. No a wiecie, to jest tak, że kurz i tak dalej, my tego konia jeszcze do końca nie znamy, w sensie nie wiemy tak naprawdę, czy ona nie jest jakimś typem alergika albo coś takiego. No więc tam czekaliśmy, albo może tam gdzieś tam ją po prostu, że tak powiem, zaziębiło delikatnie, ale przejdzie, nie? No bo tam na początku się zaczęło tak, że ona dosłownie podczas pracy kaszlnęła mi z 2 razy, nie? No to jakby nie było to jeszcze aż takie martwiące. Ale zrobiło się gorzej. Zrobiło się gorzej po jakichś 2-3 dniach już faktycznie zaczęła mocno kaszleć, więc wezwaliśmy weterynarza. Pani weterynarz powiedziała, że to jest przeziębienie. Dała nam takie saszetki, które mieliśmy podawać chyba przez tydzień na wykrztuszenie tego wszystkiego z siebie. No i my to podawaliśmy. No i na początku była poprawa. Faktycznie chyba po 3-4 dniach była poprawa. Ale tej poprawy za długo nie było. Był 1-2 dni poprawy, po czym zaczęło się robić jeszcze gorzej. Więc pani weterynarz przyjechała jeszcze raz i dostaliśmy antybiotyk. Więc kolejne 5 dni leczenia antybiotykiem, więc znowu koń bez pracy. Ja jak ona była chora, no to co ja wam będę nagrywać w tej stajni? Jak ja przyjeżdżam, biorę ją tylko na chwilę na spacer, żeby rozprostowała nogi. I co? I dostaję antybiotyk i wracam do domu, bo nic więcej się nie działo. To bez sensu. No i generalnie mówimy, dobra, zaraz się ten antybiotyk kończy. Odi, weź ty stój, bo zaraz się ten antybiotyk kończy, to wtedy wam coś nagram, nie? No i jak skończyliśmy podawać ten antybiotyk, no i, że tak powiem, los chciał, że ja się rozchorowałam i leżałam ponad tydzień w łóżku z zapaleniem gardła. No i tak to, nie? No i leżałam no te 1,5 tygodnia. Czekajcie, spuszczę psa. No i nie było filmów, bo ja byłam chora. No i jak wyzdrowiałam, to <laughs> przyjechałam do stajni, ze 2 dni popracowałyśmy i Tiara się gdzieś walnęła na padoku i spuchła jej noga. Więc tak to, w sensie ona nie kuleje ani nic. Będzie dzisiaj albo jutro wet jeszcze to zobaczyć. A nakładaliśmy jej glinkę chłodzącą i generalnie podobno to raczej nie jest nic poważnego, bo ona w ogóle nie daje jakby oznak. Na początku miała tkliwą tą nogę, tak jakby się uderzyła, ale jakby już wczoraj było wszystko okej.
I byłyśmy na spacerku. No ale mimo wszystko, póki jej to nie zejdzie, to i tak nie chcę kusować, bo nie chcę, żeby sobie tego nadwyrężyła. Ale no i kuleję, <laughs> a ja dzisiaj lecę na kawaliadę. Więc vlogas będzie z kawaliady. No, jeszcze muszę, jest jakaś 10:30 chyba. Ja jeszcze muszę pojechać do sklepu po prezent dla mojego chłopaka, ale nie powiem wam, co kupuję, bo wiem, że to będzie oglądał. Więc no, ale muszę pojechać po prezent i potem jadę na kawaliadę. Więc nagram wam vloga z kawaliady. Ale nie wiem, jak to wyjdzie w sumie. Zobaczymy. Nie wiem, czy się będę wstydzić nagrywać przy ludziach. Aha, tam psy idą. Odiś, chodź. Chodź, dzióbku. Jezu, jak on lata. Jaki on jest, kurde, dziwny. A my jak go wzięliśmy, to on miał rok i on w ogóle nie chciał biegać ani nic. On był taki strasznie ten, a teraz już, że tak powiem, podrósł. Ma 6 lat prawie i się zrobił jakiś taki, kurde, jak szczenie. Zaraz wam go pokażę. <laughs> Ale jest mega słodki. Odi, chodź! Chodź, Odisiu! No chodź! Tak! Kto tak biega? Chodź! Jezus, no. No i on tak będzie biegał w kółko. A no, lecimy zaraz do domu i będę powoli się zbierać do Poznania. My już idziemy do domu, a chciałam wam go pokazać. No pokaż się! No pokaż się! Tak, on już idzie do domu, nie? Powiedz. On nie lubi, strasznie nie lubi chodzić, jak jest zimno albo jak pada. To jest po prostu masakra. Pies to jest taki królewicz, on jak pada deszcz, to on stanie na ganku i nie wyjdzie, nie? I nic, nie będzie, kurde, nie będzie sikał 2 dni, ewentualnie tylko wyjdzie na ogród się wysikać, ale się go nie zaciągnie dalej. Chodź, dziubas. No i tak. <laughs> On jest dziwny czasem. Dobra, kochani, jesteśmy już na kawaliadzie. Ach, idziemy obejrzeć przejazd Gai od Corelli. Nie wiem, czy ktoś zna na Instagramie DragonX Corella. Idziemy zobaczyć, jak jej poszło. A potem w sumie nie wiem, co będziemy robić. Byliśmy już na stoiskach na chwilę. I co? Patty kupiła Candy Horse'a i lecimy zobaczyć przejazd Gai, a potem w sumie nie wiem, co będziemy robić, ale coś wam nagram może ciekawego ze stoisk albo z areny głównej. No. Patrzcie, jakie to są piękne rzeczy z Kentucky. W ogóle te czapraki to jest cudo. Ja w nich jestem zakochana. Ale nie mam pieniędzy, ale tak wam chciałam pokazać. Generalnie była duża runda i my czekamy teraz na PKKW i trochę sobie poczekamy, bo muszą ustawić parkour. Ale no, jesteśmy sobie na stoiskach.
Jesteśmy już generalnie po WKKW i zaraz będzie potęga skoku, a potem aukcja, na którą zostajemy i generalnie udało mi się spotkać dosyć sporo fajnych ludzi. Jeśli jacyś zostaną jeszcze na aukcję, to postaram się połapać ich gdzieś tutaj albo jutro, bo spotkałam i Mizerkę z Julką, i spotkałam Olę, w sensie Aleksę z Matim i z Nikolą. Spotkałam jeszcze Koczwi i w ogóle jestem mega ucieszona, że udało mi się spotkać ludzi, których gdzieś tam śledzę w internecie od jakiegoś czasu, a no jakby wiecie, to jest zawsze mega spoko, żeby kogoś poznać na żywo. Więc tak, czekamy właśnie na potęgę skoku i coś wam ponagrywam. I w sumie nie wiem, ile mi wyjdzie dzisiaj materiału, bo nie wiem, czy wstawię osobno jakby każdy dzień, czy zrobię to łączone. Wrócę do domu, to to zmontuję i zobaczę. No, ale zaraz szykujemy się na potęgę skoku. Nie, Patrycja? Patrycja się nie chce pokazać, ale chyba się odezwać.
Nie.
<laughs> No, więc tak to. Kochani, patrzcie, kogo Na koniec udało mi się.
Hello! <laughs> Hejo, hejo, hejo w sumie.
No.
Pozdrawiam wszystkich widzów, jak masz na imię?
Klementyna.
Klementyny. Pozdrawiam wszystkich widzów na YouTubie Klementyny.
Też jestem. Dzięki wielkie. Na jakie konkursy najbardziej czekasz?
Ja czekam na WKKW i dzisiaj było WKKW, więc i jeszcze czekam na Speed and Music, bo to jest dobra impreza.
Albo... Dobra. Właśnie ja też na jutro. No, dobra.
A niedziela jest dla mnie nudna.
No, dzięki.
Dzięki!
Kochani, wróciłam do domu. Jest godzina 23 prawie. I ja właśnie zlądowałam w domu. Także no, ponad jakieś, no jakieś byłam w sumie 12 godzin na nogach. I powiem wam, że jestem wykończona. I co? Było super. Podsumowując ten dzień, było naprawdę super. A generalnie z konkursów, no to najfajniejsze WKKW mi się najbardziej podobało. A właśnie, potęgę skoku wygrali ex aequo Łukasz Brzuska, Mateusz Kępa i Marek Lewicki. I jakby cała trójka pokonała bezbłędnie przeszkodę o wysokości 205 cm. Więc no, fajnie, fajnie. I tak, to dzisiejszy dzień bardzo pozytywny. Coś kupiłam, ale co kupiłam, co pokupowałam i tak dalej, to ja Wam to będę wszystko pokazywać na końcu, w ostatnim vlogu, bo nie wiem, czy jeszcze czegoś nie dokupię w kolejnych dniach. Wiecie, jak to jest, muszę się porządnie nad tym zastanowić, więc tak. Ja już po prostu dzisiaj jestem tak wykończona, że mój mózg nie funkcjonuje. Zaraz lecę zmyć makijaż i lecę spać, bo jutro muszę wstać. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał. I jest to dopiero vlog z piątku, więc czekajcie jeszcze na vlog z soboty i na vlog z niedzieli, bo te również się pojawią. No, dziękuję Wam wszystkim za oglądanie i do zobaczenia!